Twardziel powrócił. Oto OM System TAF TG-7, czyli nowy, mały aparat kompaktowy, który jest odporny na niemal wszystko, w tym na konkurencję smartfonów, które zjadły z rynku większość aparatów kompaktowych z takimi małymi matrycami. Czy zatem w ogóle jest sens kupować taki aparat? Ile kosztuje? No i dlaczego jest to moim zdaniem najlepszy aparat na budowę, dla architekta czy dla agenta ubezpieczeniowego? O tym wszystkim Wam opowiem w tym materiale. Zacznijmy zatem od budowy tego aparatu. Sami zobaczcie, jak ten aparat wygląda niemalże identycznie jak jego poprzednik i model TG5. Różnica wyróżniająca, no to jest tutaj nowa nazwa, ale też taki grip pokryty gumą. A oprócz tego mamy też zamiast gniazda mikro USB mamy USB-C i wszelkie dobrodziejstwa za tym idące. A oprócz tego jest to w zasadzie ten sam korpus co u poprzednika. Tutaj widzicie z tyłu, jak to wygląda. Producent mówi o tym, że ten ekran, 3-calowy panel o rozdzielczości nieco ponad 1 miliona punktów, że on trochę lepiej oddaje kolory. Wydaje mi się, że jest to racja, chociaż nie miałem porównania. No a oprócz tego jest to po prostu pancerny aparat, który przetrwa bardzo dużo. Widać to też po jego konstrukcji. Całość jest tutaj no mega, mega dobrze zrobiona. Widać także, jak aparat jest solidnie zbudowany i uszczelniony po tych wszystkich klapkach, które tutaj są. Zobaczcie, żeby otworzyć slot na baterię, no to nie wystarczy po prostu go otworzyć. Tutaj jest specjalna blokada, którą trzeba zwolnić i dopiero teraz można tą klapkę otworzyć i tutaj w środku widać też bardzo ładnie, jakie są uszczelnienia. Ale to nie wszystko, mamy tutaj także wiele różnych czujników, które są przydatne na przykład w terenie. Tutaj mamy taką małą dźwignię, która pozwala nam włączyć bądź wyłączyć GPS, czyli po jego włączeniu aparat rejestruje nasze położenie, zapisuje to w EXIF-ach na zdjęciu, więc możemy potem gdzieś w Lightroomie sobie taką mapkę stworzyć, nie musimy tych lokalizacji wgrywać. Sercem tego aparatu jest mała matryca, ta sama, która była w TG6, ta sama, która była w TG5, czyli jest to w sumie matryca sprzed kilku dobrych lat. Matryca o rozmiarze 1 przez 2/3 cala, BSI CMOS, napędzana procesorem TruePic 8, ale jest też obiektyw, taki sam jak był u poprzednika, o ekwiwalencie 25 do 100 mm ze światłem f2.0 do 4.9. TG7 to bez wątpienia aparat, który został stworzony po pierwsze do zdjęć podwodnych, a po drugie do zdjęć makro.
I w obu tych wypadkach w zasadzie jakichś wielkich różnic nie ma w porównaniu do poprzednika, więc tak krótko mówiąc, chodzi tu o to, że po prostu możemy nurkować do 15 metrów. Mamy tutaj kilka, dokładnie to 5 trybów fotografii podwodnej, 3 różne balanse bieli, które dostosowują się do warunków, które panują pod wodą, bo wiadomo, im głębiej wejdziemy, tym te kolory troszeczkę inaczej są oddawane. Ja więcej robiłem zdjęć makro tym aparatem, bawiłem się właśnie tymi zdjęciami z bardzo bliska, bo od 1 centymetra ten aparat ustawia ostrość w trybie mikroskopu. Jakość obrazu jest naprawdę spoko. Nie jest to może profesjonalna jakość makro, jak w jakichś obiektywach typu 90 mm OM System, ale no patrzmy na to, że jest to mały aparat i pod tym względem myślę, że jest to dużo fajniejsza opcja niż smartfon. Co do jakości zdjęć w tym aparacie, no to jest w porządku, no jest tak jak było. Możemy zrobić z tym wyraźne, kontrastowe zdjęcia, które mają taki plastikowy charakter, jak to z małych matryc, jak to z przeciętnego smartfona, czy nawet dobrej klasy smartfona. Tego się nie uniknie, natomiast mamy tutaj całkiem niezły obiektyw, który jest jasny, więc to też pomaga robić lepsze zdjęcia. Kiedy zoomujemy, czterokrotne przybliżenie, no to tutaj już troszeczkę ta jakość rzeczywiście spada, też mamy światło 4,9, więc jest dosyć ciemno. Autofokus w dzień pracuje całkiem nieźle, dosyć szybko i precyzyjnie, też potrafi wykrywać twarze. Kiedy jest ciemniej, no to już bywa różnie, zazwyczaj sobie radzi, ale są momenty, kiedy sobie nie radzi i kiedy ustawia po prostu ostrość błędnie, ale też nie mówi, że ją ustawił, tylko po prostu nie potrafi jej ustawić. TG7 ma też osobny tryb wideo. Tutaj również bez zmian, jeśli chodzi o specyfikację. Nowością jest możliwość nagrywania w pionie. Możemy sobie robić takie materiały wideo prosto na social media typu Shorts, typu Reels czy TikTok. Jeśli chodzi o rozdzielczość, no to mamy 4K, 30 klatek na sekundę, mamy Full HD, standardowo 30-60, ale jest też tryb zwolniony, czyli 120 klatek na sekundę. Tutaj jakość tego obrazu znów jest, no jest po prostu w porządku, tu żadnego szału się nie mamy co spodziewać. To, o czym Wam mówiłem na początku, to są te specjalne tryby. I dlaczego jest to aparat dobry na budowę? Otóż nie tylko dlatego, że można po nim chodzić, można nim rzucać, można z nim robić niemalże wszystko pewnie i gwoździe wbijać, ale on otrzymał specjalne tryby, to są tak zwane construction mode, czyli tryby, które upraszczają fotografowanie w czasie właśnie jakiegoś różnego rodzaju konstrukcji, zadań i są dedykowane dla osób, które nie są fotografami, które na przykład są osobami na budowie, które mają coś uchwycić, zdokumentować, albo nie wiem, szklarz, który montuje jakąś kabinę na budowie, Bądź też agent ubezpieczeniowy, który robi zdjęcia szkody, czy na przykład jakieś wyceny na budowie. W pierwszym trybie aparat wykorzystuje lampę błyskową, aby doświetlić scenę i często na budowach jest taki pył, kurz, który w efekcie na zdjęciach wygląda jak takie plamy. No i ten aparat sobie z tym generalnie radzi, żeby te plamy usunąć, dając nam po prostu czyste zdjęcie, tak aby to zdjęcie po prostu dokumentacyjnie wyglądało lepiej. Tryb drugi stworzony jest do tego, aby fotografować, kiedy jest naprawdę ciemno. Wtedy stosuję dłuższe czasy naświetlania, wykorzystuję też stabilizację obrazu, no i w ten sposób w nocy możemy uzyskać jaśniejsze zdjęcia, na których w ogóle coś widać i można dokumentacyjnie je do czegoś wykorzystać. Nie trzeba tutaj ustawiać nic ręcznie, to wszystko dzieje się automatycznie, tak aby te zdjęcia były jasne, ale nie poruszone. No i tryb trzeci, wtedy fotografujemy w sytuacjach kontrastowych, na przykład mamy jakiś budynek na tle nieba, budynek jest w cieniu, a niebo wiadomo jest jasne. No i tutaj aparat próbuje sobie z tym poradzić, podbijając cienie, czyli ten ciemny obiekt, budynek i troszkę negując, czy tam gasząc to światło. Ciekawostką jest to, że w każdym z tych trybów można stosować datownik, coś co kiedyś na aparatach analogowych było normą. Dzisiaj nigdzie w aparatach tego nie ma, z tego co się orientuję, cyfrowych. Natomiast tutaj to jest i w ten sposób możemy w prosty sposób od razu jakby wypalić tą datę na zdjęciu. No i na koniec ciekawostka, taka już bardzo techniczna, ja nawet nie wiedziałem o takich trybach. To dokładnie dwa tryby CALS. CALS H, czyli taki jakby high res i CALS normalny. W tych trybach aparat rejestruje zdjęcia w niższej rozdzielczości i są to rozmiary zdjęć, które są dostosowane do dokumentacji w służbach mundurowych, gdzieś tam jako dokumenty w sprawach czy w jakiejś papierologii w biurach. Na koniec czas odpowiedzieć na najważniejsze pytanie, czy w ogóle warto ten aparat kupować, czy jest warty swojej ceny. A ta cena to około 2000 zł i dodam, że ta cena od lat, wielu lat w zasadzie utrzymuje się na podobnym poziomie, też nie rośnie, co jest plusem. I w tej cenie, w tym aparacie dostajemy nieco więcej funkcji jak u poprzednika, więc tak naprawdę za te same pieniądze mamy po prostu lepszy aparat. Nie jest to aparat super lepszy, nie jest to nowa zupełnie konstrukcja i to z tego trzeba sobie zdawać sprawę, ale do zastosowań, który został stworzony, on po prostu moim zdaniem daje radę, tak? Szkoda, że nie jest to zupełnie nowa konstrukcja z nowym obiektywem jaśniejszym, z wieloma różnymi funkcjami, które tutaj można by było wprowadzić, no ale mimo wszystko ten aparat w swojej niszy dla odbiorców, do których został stworzony, robi robotę.
Myślę, że może być bardzo ciekawą propozycją dla osób, o których mówiłem, które nie są fotografami, a które potrzebują takiego niezawodnego, ale prostego narzędzia do pracy na budowach, do dokumentowania szkód, czy właśnie w jakichś służbach mundurowych w urzędach. Dzięki za obejrzenie do końca. Dajcie lajka w górę. Zapraszamy do Fotoformy we Wrocławiu, na Andersa 21 w Warszawie, na Odrzańskiej. Tam ten aparat jest dostępny, jest też dostępny online na fotoforma.pl. Jeśli macie jakieś pytania, to też dawajcie znać w komentarzach albo bezpośrednio w sklepie, gdzie pracownicy sklepów Wam z pewnością pomogą. Cześć i do zobaczenia.